Cześć, dzisiaj Ci pokażę, jak naprawić ten błąd. Tak, włączasz multiplayer, a tu gra się Ci resetuje. Czyli tak, najpierw stworzymy normalnie grę, jakiś zapis, modyfikacja all, chcę mieć start, Niemcy, gra się tworzy, małe, jak widzicie, gra się wczytała, wszystko jest ładnie, wszystko działa, płynnie działa. Teraz dajemy zapisz, tak, zapisanie zawartości, przerwij, gra się resetuje znowu, wejdzie, stworzymy z powrotem, tak, dodaj modyfikację, zapisz, start, Niemcy. I teraz występuje taki problem, że się gra nie wczyta. Zobaczycie. A przyspieszę czas. Widzicie, gra się nie chce czytać. Jaki jest problem? Wchodzimy w moje dokumenty, My Games, Farming Simulator 2015. Otwieramy plik Ecomony. Ja mam Notepad++. I tak. Tu musi być false. Tu ma być false, tu false, tu false i tu false. Wszędzie w tych pięciu linijkach musi być false. Zapisujemy, zamykamy, resetujemy grę. Stwórz, wybierz, tutaj wybierz, zapisz, start. Niemcy. I gra, teraz się po prostu gra wczyta, włączy. I tak trzeba postępować po każdym. Jak gra się nie chce wczytać, po prostu weź plik Ecomony, wpisać false, false, żeby było w wszystkich pięciu linijkach false i się powinna gra uruchomić.
Jak widzicie, gra się uruchomiła. Trwało to bardzo szybko. Można wszystko robić i tak dalej. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania tego filmu.